Edward umarł. Umarł jak Bazarow z Ojców i dzieci Turgieniewa, pomyślał Lucjan, kiedy wywieziono ciało studenta. Przyczyną śmierci była owa mała ranka na palcu lewej ręki, którą Edward tak ssał uporczywie. Zakażenie krwi trupim jadem. Zanim on sam i w ogóle ktokolwiek zorientował się, było już za późno. Wszystko to trwało 4 dni i oto Stukonisowa straciła swego kłótliwego lokatora. Teodozja z tytułu swej kobiecości początkowo popłakiwała, no ale w końcu powiedziała: dobrze, że ten drań umarł, bo mógłby jeszcze gorzej skończyć i tylko wstydu by człowiekowi narobił. Był tu jeszcze jeden kandydat do przeniesienia się w inne regiony, mianowicie Lucjan ze swoim ostatnim krwotokiem, który aż nadto wyraźnie podkreślił stan jego płuc. Było to na dzień przed śmiercią Edwarda. Krew waliła z gardła dobre 5 minut, aby oddać chorego z powrotem w piekielne uściski temperatury. Lekarza nie wezwano, ponieważ zaraz po krwotoku choremu zrobiło się niejako lepiej. Tego rana Lucjan czuł się rzeczywiście nieźle. Kaszel zmniejszył się i oddech był lżejszy. Małe osłabienie opanowało organizm, natomiast gorączka zmniejszyła się albo też znikła zupełnie. W mieszkaniu nie było nikogo. Kotek, który zdążył już podróść trochę, wałęsał się po kątach z tępą neurastenią w swych wilgotnych oczach. Zwierzę to dostarczało Lucjanowi szeregu wzruszeń obserwacyjnych. Potrafiło na przykład w szalonych susach biegać po mieszkaniu, dotykając w locie drobnych przedmiotów, wyczyniając jakieś ekwilibrystyczne sztuczki na firankach, kręcić się w kółko jak opętane, aby za chwilę pogrążyć się w cichą rozpacz i w absolutnej prostracji podpełzać gdzieś pod piec lub wsunąć się pod kołdrę Lucjana. Czasem mały kot przyczajał się w pełnej natężenia pozycji i w tejże pozycji zasypiał. Jego wyimaginowany wróg mógłby mu po nosie skakać. Za oknami świeciło wyblakłe jesienne słońce, rzucając jakieś niezdecydowane promienie w głąb pokoju. Była zupełna cisza. Nawet zegar nie tikał, bowiem student go przekręcił, na skutek czego miał dłuższą rozmowę ze Stukonisową.
Lucjan zwlókł się z łóżka i chwiejnie podszedł do okna. Akurat właśnie z kościółka naprzeciw ekspediowano trumnę na cmentarz. W nikłych promieniach słońca poruszali się ludzie przeważnie ciemno ubrani, mężczyźni z kapeluszami w rękach. Wojskowi chodzili bocianimi krokami obok karawanu, błyszcząc metalowymi okuciami daszków swych czapek. Niektórzy krzątali się w groteskowo powolnych ruchach koło trumny. Poprawiali wieńce, klepali konie po nozdrzach lub też rozmawiali ze zwieszonymi w dół głowami. Obok stali w dwuszeregu żołnierze z dętymi instrumentami w rękach. Wszyscy mieli zadowolone twarze, a cały orszak wyglądał prawie wesoło. Lucjan oparł się łokciami o brzeg okna, bowiem nogi drżały mu zbyt silnie, aby mógł stać prosto. Przechodziły mu przez głowę różne myśli dziwnie kojarzące się z widokiem naprzeciw. Przebudzić się w trumnie to straszna rzecz, zwłaszcza jeżeli się jest razem z nią zakopanym. Natomiast, o, tak jak tam, byłoby dość zabawne. Wygramolić się raptem z trumny, z tych wiórów, usiąść sobie na niej okrakiem i dopiero z góry język wszystkim pokazać. A jeszcze zaciąć konie i galopem przez ulice miasta, toż to byłoby śmiechu. Tak, ceremonia pogrzebu byłaby raz na zawsze ośmieszona. Ciekawym, kto mnie... A, głupstwo. O, co to? Ruszają już. Orkiestra zagrała sobie jak zwykle marsz pogrzebowy Chopina. Widać było poruszenie i wyraźną radość na twarzach obecnych z powodu wyruszenia. Jakiś wojskowy nastąpił starszemu panu na nogę. Przeprosił go pełnym powagi skłonem głowy, przytknął dwa palce do czapki. Pogrzeb ruszył i odsłonił na rozcież otwarte drzwi kościoła. Z daleka słychać było słabnące dźwięki orkiestry. Do kościoła wchodziły starsze kobiety w kapeluszach lub chustkach. Gazeciarz usiadł na schodach i jął przeliczać pieniądze. Przyszedł drugi, trzeci i zaczęli grać w wybitkę. W mrocznym wnętrzu kościoła żarzyły się gromnice.
Lucjan przeszedł do drugiego pokoju. Na stole leżała niedokończona praca Teodozji. Spodnie Edwarda z igłą w wystającej łacie. Po kiego diabła reperuje mu ona te spodnie? Pomyślał Lucjan. Rozejrzał się. Na polowym łóżku Edwarda spała matka Bednarczyka. Zabawnie wyglądała w chustce na głowie i swych pasiastych spódnicach. Wrócił z powrotem do wspólnego pokoju i usiadł przy biurku. Leżał tu świeży numer Robotnika z dużym wierszem Zygmunta. Przeczytał wiersz i bębnił w niezdecydowaniu po blacie biurka. Napisać może list? Do kogo? Pomyślał, ale zaraz poczuł ogromny wstręt do pióra. Przy tym zmęczenie go ogarnęło. Poszedł więc do łóżka. Począł myśleć na różne tematy. Śmierć Maeterlincka. Czytał to przecież. I owszem, ciekawe rozważania. Czy przemyślałem śmierć? Rzeczywiście myślałem o niej często. Nie boję się jej jednak. Cała rzecz w tym, żeby umrzeć w poczuciu, że się nic nie traci na odejściu z tego globu. Czy ja mam to poczucie? No chyba. Skoro wyobraziłem sobie wszystkie najlepsze strony życia, jakie mógłbym osiągnąć i nie dały mi one radości. Chociaż kto wie, gdybym je posiadł, może bym inaczej się na to wszystko zapatrywał. Jakie to śmieszne. Ludzie w ogóle wierzą w coś, w jakieś tam misje. Chciałbym zobaczyć to perfidnie zmrużone oczko natury, które przypatruje się beznadziejnym mozołom swych stworów. Hehe, umysł ludzki. To. A owo psia krew. Jakieś skaleczenie się lancetem. Już, już po umyśle. Koniec całego cudu. Rym. Jebał to pies. Leciutkie pukanie ocknęło go. Oczywiście stara małpa śpi i on będzie musiał pójść otworzyć. Narzucił na siebie płaszcz i otworzył drzwi. Stała tam bardzo milutko uśmiechnięta panna Leopard. Wspięła się na paluszkach i przechyliła główkę. Można wejść do środka? Zapytała najsłodziej. No mało nie zwalił się jak długi, kiedy ją zobaczył. Czuł, że jedyny ratunek to łóżko. Podążył więc tam jak mógł najśpieszniej, mamrocząc coś, żeby weszła.
Zdejmowała rękawiczki, rozglądając się po pokoju. Zupełnie jak u Murgera, powiedziała i skierowała swe czarne oczy w wychudłą i rozpaloną twarz Lucjana. Choruje pan podobno? Więc przyszłam. Odwiedzić przyszłam. Usiądę tu obok pana na łóżku. Proszę mi coś powiedzieć o sobie. Co pan właściwie jest? Po co pani tu przyszła? Przecież to już jest nieludzkie. Wiem, że jestem bardzo winna, lecz nie ma sensu wspominać dawne historie. Spróbujmy dojść do porozumienia. Panie Lucjanie, niechże pan mnie pojmie. Tu nie ma nic do pojmowania. Muszę panią uprzedzić, że często bywam ordynarny. Prócz tego chory jestem i nerwy mi nie bardzo dopisują. Poczęła go gładzić po kolanie i mówić jak do dziecka. O, taki chory, taki ordynarny i taki bardzo kochany i malutki i nerwowy. No już, już dobrze. Dobrze, prawda? Wszystko dobrze? Było mu rzeczywiście dobrze. To gładzenie po kolanach i wyżej było wcale przyjemne. Z drugiej strony odczuwał wyraźnie psychiczną urazę do tej wystrojonej, pachnącej dziwki. Musiał ścisnąć rękę, aby nie trzasnąć jej w tę gładką gębusię. Pewnie Lusiowi smutno jest tutaj samemu. Smutno, smutno. Wie pan, ja to sobie tak czasem myślałam, że bardzo nikczemnie z panem postąpiłam. Ja rzeczywiście wolę starszych mężczyzn, a z drugiej strony imponuje mi taka młodzieńcza miłość i przez jakąś dziwną perwersję staram się ją upokorzyć. Sama jestem młoda, mam przecież dopiero 25 lat. Ale z panem to rzeczywiście za ostro postąpiłam. Już drugi raz mi to pani mówi. A tak, wtedy tam na plaży. A potem, wie pan, byłam taka niezdecydowana. Bądźmy przyjaciółmi. Dziękuję pani. Obejdę się. Tymczasem lewa ręka panny Leopard bardzo skutecznie prosperowała pod kołdrą. Nad wyprężonym ciałem Lucjana i pochyloną kobietą zapanowała charakterystyczna cisza. Wreszcie ręka wysunęła się spod kołdry. Lucjan obrócił się twarzą do ściany, a panna Leopard wyszeptała. Maleńki, przyjemnie było?
Leżał wściekły i zupełnie wyczerpany. Z rozpaczą myślał, jak źle z nim jest, skoro taka drobnostka pozbawiła go sił. Przy tym nie powinien był pozwolić na ten gwałt ze strony znienawidzonej kobiety. Nie, stanowczo nie, nie, nie miał charakteru. Czy przyjemnie mu było? Wstrętna kurwa. Nic mi mój chłopczyk nie powie? Nic. Prócz wstrętu. O, jak można być takim grubianinem? Trzeba nawet, skoro się ma do czynienia z tak przewrotnym stworzeniem jak pani. Musi pan jak najprędzej wyzdrowieć. Będziesz przychodził do mnie, postaram się przekonać cię do siebie. W gruncie rzeczy mam dla ciebie wiele tkliwości, mój mały. Najlepiej będzie, jeśli pani pójdzie sobie i zostawi mnie samego. Jest mi pani bardziej niż obojętna. Czuję się bardzo źle i dręczy mnie widok pani. Ach, kochany, jakże uroczy jesteś w swym gniewie. Lżyj mnie, lżyj, to tak rozkosznie być obrażaną przez ciebie. Czuję się mężczyznę. Proszę w tej chwili wyjść, dziwko bez ambicji. Przyszłaś tu jeszcze kpić ze mnie? Wynoś się do jasnej cholery. To ty tak naprawdę? Czy sądzisz, że nie znajdzie się nikt, przed kim odpowiesz za te słowa? W dupie mam twoich rycerzy, grób mój najwyżej osrają. W tej chwili proszę wyjść stąd. Krzyczał na cały głos. Sprawiał wrażenie furiata. Na progu stała przerażona chłopka i przyglądała się całej scenie. Panna Leopard uśmiechała się, naciągając rękawiczki. Wychodząc, powiedziała na pół do siebie, na pół do Lucjana. Coś tak dziwacznego przytrafiło mi się pierwszy raz w życiu. Gdybym to komuś opowiedziała, nie uwierzyłby. Po tym wszystkim takie słowa. Wariat zupełny. Wychodząc, spotkała w drzwiach Teodozję. Obrzuciły się badawczo wzrokiem. Teodozja trzasnęła drzwiami i podeszła do Lucjana. Czego tu chciała ta damulka? U mnie była, co cię to zresztą obchodzi? Obchodzi mnie, bo cię aż skręciło z tej wizyty. Na chwilę nie można wyjść z domu, już go naszła jakaś lafirynda. Nie mów, nie mów tak wiele, daj mi się lepiej napić czegoś. Gorączka znów objęła podniecony gniewem organizm. Na policzki wystąpiły dwie ceglaste plamy. Dłonie były wilgotne, a oczy błyszczały. Uczuwał brak powietrza i szum w głowie. Teodozja przyrządziła mu chłodny napój, jakąś wodę z sokiem. Postawiła szklankę na krześle i sama usiadła obok niego.
Odgarnęła mu kosmyki włosów z czoła. Starała się ukryć wyraz czułości na swej twarzy. Poczęła się zwierzać ze swych trosk. Czy nie domyślasz się, jak ciężkie mam życie? Pracować muszę ciężko i nie mam się czym pocieszyć. Edek umarł. Diabła on był wart, ale zawsze brat. A teraz z tobą coraz gorzej, mój ty biedaku najdroższy. Tak sobie umyśliłam, że już przez całe życie będę przy tobie, choćby za pokojówkę albo jaką inną służącą. Bo wiem przecież, żeś z innych ludzi i żenić się ze mną nie możesz. Jedyna pociecha, że mogę teraz chodzić koło ciebie. Bo jakbyś był zdrów, to latałbyś ciągle po mieście i widzieć bym cię nigdy nie mogła. Myślisz może, że żałuję, że ci się oddałam? Wcale nie. Tylko teraz jest tak źle, że nie masz siły i nie możesz mieć ze mnie żadnego pożytku. A tak ciągle myślę, że za nic mnie masz i tylko cię nudzę sobą bez ustanku. Nie gadaj głupstw, Todziu, bardzo cię lubię i szanuję, jesteś taka dobra dla mnie. Doglądasz mnie w chorobie, a co mam nie doglądać? Bylebyś tylko z niej wylazł. To bardzo wątpliwe, moja droga. A już się tak wszystko składa, żebym pożegnał się z tym światem. Nie trzeba tak mówić. Ile to ludzi wyszło z gorszych jeszcze rzeczy. Wszystko w ręku Boga. Jakiego tam Boga? No właśnie dlatego, że wiary żadnej nie masz, to ci tak wszystko ciężko idzie. Jest czy nie jest, nieludzka to rzecz zastanawiać się nad tym, byleby tylko wierzyć. To już jest jakieś oparcie. Przytuliła policzek do jego twarzy i szeptała mu do ucha. Tak mi się chce ciebie, że mało sobie tego brzucha czasem nie rozerwę. A najgorzej to już w nocy. Nauczyłeś mnie tych różnych przyjemności, teraz rady sobie dać nie mogę. Żebyś mnie chociaż samej z tym wszystkim nie zostawił. Wywnętrzała się i tuliła do niego. Długi szereg czułych zdań, wstrzymywanych tak długo. W końcu powiedziała mu, że tak bardzo go kocha, że poza nim żadnego mężczyzny nie widzi na świecie. Student przerwał ich tkliwą samotność. Józef był uradowany. Mianowicie wyjeżdżał na jakiś kurs praktyczny gdzieś na prowincję. Kilka tygodni miał tam spędzić. Zataczał piruety po pokoju, robił miny przed lustrem, gwizdał przy tym wesoło. Za 2 dni, czyli w poniedziałek, miał wyruszyć.
Teraz złożył swoje książki, wykresy i cyrkle, wszystko to na jedno miejsce, w głąb etażerki, na długi wypoczynek. Po czym zabrał się do przyrządzania sobie obiadu. Rozbijał jajka, podczas gdy słonina skwierczała na patelni, jajecznicę sobie szykował. Jego sarnie oczy z miłością wpatrywały się w żółtą masę. Jadł od czasu do czasu, spoglądając w lustro. O kotku nie zapomniał. Rzucił mu coś niecoś.